Jurgen Klopp jest aż tak dobrym trenerem, jak nam się wydaje? Kłótnia teraz z Salahem w weekend, e, odejście rychłe niemieckiego szkoleniowca i żaden puchar prawdopodobnie nie będzie wygrany, bo tylko matematyczne szanse Liverpoolu na Mistrzostwo Anglii. Niemiecki szkoleniowiec na przestrzeni dziewięciu lat, jakie spędził w Liverpoolu, wygrał pięć trofeów i bardzo nielubiany w tej yy, dyskusji Jose Mourinho, który spędził dwanaście lat w Anglii, w podobnym w miarę czasie, trzy sezony co prawda więcej, wygrał aż tych trofeów dziewięć. Tylko jedno mistrzostwo Kloppa, tylko jedna Liga Mistrzów Kloppa. E, dodatkowo mamy jedno F A Cup i dwa razy Puchar Ligi. W tym samym czasie nielubiany Mourinho wygrywa trzy razy Ligę Angielską, wygrywa aż cztery razy F L Cup, e, i wygrywa raz F A Cup i dokłada do tego Ligę Europy. Wiem, że nie aż tak, em, drogocenna jak Liga Mistrzów, ale mimo wszystko europejskie puchary.